Czym jest wskaźnik intensywności zabudowy? Czy istnieje legalna definicja tego wskaźnika? Policzymy dzisiaj intensywność zabudowy. Dzisiaj na warsztat bierzemy wskaźnik intensywności zabudowy. Na przykładzie naszego osiedla pokażę Ci, jak to wszystko policzyć. Cześć, ja nazywam się Roman Lis, jestem architektem i wraz z moim zespołem prowadzę biuro projektowe. Jeśli Ty jesteś tu po raz pierwszy, zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału, a na pewno nie przegapisz interesujących informacji. Wskaźnik intensywności zabudowy to pojęcie, z jakim spotkasz się podczas czytania planu miejscowego. Jest on na tyle istotny, że to on decyduje, ile wybudujesz domów na działce oraz jakich dużych. Jeśli budujesz dom na sprzedaż, to wiesz, że lepiej wybudować 6 domów niż jeden na tej jednej działce. Przypomina mi się pewna historia tak sprzed 5 lat. Przyszedł do nas inwestor, poprosił nas o zaprojektowanie domu jednorodzinnego. I po zapoznaniu się przez nas z planem miejscowym okazało się, że wskaźnik intensywności zabudowy był tak ustawiony, że minimalna powierzchnia, jaką można było wybudować na tej działce, to 400 m2. Inaczej mówiąc, dom powinien być większy niż te 400 m2. Jakież było zdziwienie, ponieważ inwestor chciał dom mniejszy, tak około 200 m2. Więc jeżeli chcesz uniknąć takich niespodzianek, przed zakupem działki przeczytaj proszę plan miejscowy. A teraz pokażę Ci, jak zaprojektowaliśmy osiedle domów jednorodzinnych i jak policzyliśmy wskaźnik intensywności zabudowy. Generalną zasadą tego osiedla było to, że inwestor chciał na jednej działce wybudować 6 domów jednorodzinnych o dwóch kondygnacjach. Na tym terenie był uchwalony plan miejscowy, który nie definiował, ile można wybudować budynków na działce. Natomiast był wskazany współczynnik intensywności zabudowy, który był ustawiony na poziomie maksymalnym 0,4. I jak to teraz wszystko policzyć? Intensywność zabudowy to wskaźnik powierzchni całkowitej zabudowy w odniesieniu do powierzchni działki budowlanej. Generalnie jest to bełkot prawniczy i myślę, że łatwiej pokaże nam to ta plansza, czyli intensywność zabudowy równa się całkowita powierzchnia zabudowy podzielona przez powierzchnię działki budowlanej.
Skoro znamy wzór, wystarczy podstawić dane i oto będzie wynik. Natomiast skąd wziąć dane? Z tym będzie troszkę trudniej, ale pokażę Ci to właśnie na naszym przykładzie. Bez zagłębiania się w szczegóły. Do powierzchni całkowitej wliczamy wszystko. To znaczy wszystkie kondygnacje budynku, również piwnicę, balkony, tarasy, tarasy na dachach i to po obrysie zewnętrznym, czyli po styropianie. Dodatkowo wliczamy również balustrady. W naszym przypadku mamy 6 identycznych budynków. Powierzchnia całkowita jednego domu wynosi 296 m2, 148 m2 parteru oraz 148 m2 drugiej kondygnacji. Czyli całkowita powierzchnia zabudowy to 1776 m2. Czy taras, taki na gruncie, wlicza się do intensywności zabudowy, to znaczy, czy należy ją uwzględnić w powierzchni całkowitej? Koniecznie daj znać w komentarzu. Ja na końcu tego filmu odpowiem na to pytanie. Uporaliśmy się z powierzchnią całkowitą zabudowy. Teraz przejdziemy do policzenia powierzchni działki. Niby jest to oczywiste, ale jak to w życiu bywa, zawsze pojawiają się jakieś komplikatory. I tak było też również w naszym przykładzie. I teraz to widzisz na ekranie. Kolorem zielonym zaznaczyłem granicę działki. Natomiast kolorem czerwonym przedstawiłem jednostkę bilansową, którą opisałem literami ABCD. Czyli nasza powierzchnia działki to ten mniejszy obszar. Dlaczego tak jest? Ponieważ plan miejscowy podzielił naszą działkę geodezyjną na dwa obszary, na dwie jednostki elementarne. Jedna jednostka elementarna to dom jednorodzinny, druga jednostka elementarna to zakaz zabudowy. Zatem do naszego wzoru o intensywności zabudowy musimy wyliczyć tą powierzchnię z jednostki bilansowej, czyli 4607 m2. Błędnie wyliczony wskaźnik intensywności zabudowy będzie skutkować tym, że nie uzyskasz pozwolenia na budowę, a w konsekwencji nie rozpoczniesz prac budowlanych. Zatem zanim przystąpisz do zakupu działki lub projektowania, przeanalizuj dokładnie współczynnik ten intensywności minimalny oraz maksymalny po to, żeby uniknąć nieprzyjemnych sytuacji. A jeśli masz jakieś pytania, chcesz dowiedzieć się, jak policzyć współczynnik intensywności zabudowy, zapraszam Cię na naszą stronę pl/konsultacje. Tam możesz zarezerwować z nami spotkanie. Podczas tego spotkania policzymy, wyjaśnimy i dowiesz się, jak i co możesz wybudować na swojej działce. Do zobaczenia. Cześć. A, bym zapomniał. Chwilę temu zadałem Ci pytanie, czy taras wlicza się do powierzchni całkowitej zabudowy. Odpowiadam. Tak, taras wlicza się do powierzchni całkowitej zabudowy. W konsekwencji ma wpływ na intensywność zabudowy. I teraz, jeżeli taras będzie zrealizowany, wówczas mniejszą powierzchnię budynku będziesz mógł wykonać.